A więc jak obiecałem na początek, chcę powiedzieć troszeczkę o strukturze i o treści, ponieważ większość z nas jest świadoma treści. Bardzo często jesteśmy w stanie opowiadać bardzo dużo na temat tego, jak jest źle, albo jak chcielibyśmy, żeby było dobrze. Natomiast nie dostrzegamy pewnych wzorców, które konstytuują nasze doświadczenia i naszą treść. Wzorzec jest w tym sensie jak forma, a treść jest jak nasze doświadczenie, które wlewamy w pewną formę. Przekonania właśnie są taką formą. One są już ukonstytuowane w wyniku naszych przeszłych doświadczeń i jako forma służą nam do tego, że cokolwiek nowego się wydarzy, jakaś nowa treść się w naszym życiu pojawi, wlewamy tą treść w tą starą formę i już wiemy. Nie musimy odkrywać, tylko mamy gotowy wzorzec, wzorzec, który pozwala nam rozumieć, co się z nami dzieje. Więc jeśli spojrzymy na takie proste przedstawienie, które chcę teraz zrobić, powiedzieć, to jest treść w tej butelce. I treść w tej chwili ma taki kształt, przyjęła taką formę, z racji na to, że ta butelka jest pewną formą dla tej treści. I teraz mój klient przychodzi i mówi, załóżmy, że ta woda reprezentuje siłę życiową. I mówi, że mam taki problem, że siły życiowe jakoś ze mnie wyciekają. I mówi, chciałbym, żebyś mi pomógł. Pomóż mi, bo widzisz, co się dzieje. Ciągle wlewam w siebie więcej sił życiowych, szukam zasobów, ale ciągle tracę. Jeżeli pracujemy na poziomie treści, to będziemy mówili, tak, musisz więcej siły życiowej w to wkładać, musisz więcej motywacji w to włożyć, musisz się bardziej starać. Ale to wszystko wycieka. Dopóty, dopóki nie zauważymy, że w formie, w strukturze, w tym, co konstytuuje i utrzymuje siły życiowe, jest pewna wada albo pewien problem. Tu istnieje problem. W tym sensie zmiana na poziomie struktury jest bardziej podstawowa niż zmiana na poziomie treści. W tym sensie treścią będzie udzielanie porad, <clears throat> a praca na strukturze oznacza analizę samej struktury. Analizę tego, w jaki sposób nasze własne wzorce wspierają nas w robieniu tego, co chcemy.